W związku ze zmianami w prawie, jakie weszły w życie z początkiem nowego roku, przed polskimi samorządami stoi wyzwanie doprowadzenia systemu gospodarki odpadami do europejskich standardów. Z tym zadaniem zmierzyć się musi także Szczecin. Aby dowiedzieć się więcej na ten temat, Urząd Miasta zaprosił przedstawicieli ze Szwecji, by opowiedzieli o tym, jak powinna funkcjonować gospodarka odpadami.
Całe prawo zmieniło się, weszło w życie, powiedzmy, zmiany dopiero od pierwszego stycznia, więc tak jak cała reszta samorządów w Polsce, dopiero zaczęliśmy pracować nad tym systemem. Mamy na to półtora roku. Myślę, że spokojnie zdążymy. Zaczęliśmy już e, opracowywać wewnętrzne procedury. E, powoli przygotowujemy się do rozpoczęcia kolejnych etapów wdrażania tego systemu.
Szczecin jest partnerem międzynarodowego projektu, który ma na celu poprawę systemu zarządzania odpadami, propagowanie segregowania odpadów i ich powtórnego wykorzystania.
Spotkanie jest związane ze zmianami, jakie mają miejsce w polskim prawie, e, można powiedzieć śmieciowym, gdzie śmieci stały się znowu własnością gmin i to gminy będą odpowiadały za przetargi, za wywóz tych odpadów od mieszkańców, za pobieranie opłat, za utylizację tych odpadów. Szwedzi mają nam e, powiedzieć, jak u nich się e, ten system spisuje, jakie mieli problemy, jak u nich ustalano ceny, jakie, jak, jak prawo lokalne.
Szczecin w ramach zmian w zarządzaniu odpadami chce korzystać ze sprawdzonych rozwiązań Szwedów, ponieważ u nich ten system sprawdza się doskonale.